Hej, tu Lidka z wydawnictwa Albatros. Dziś kolejna porcja prezentowych rekomendacji książkowych. Przyszła pora na nasze literackie perełki, najwspanialsze i najpiękniej wydane książki Albatrosa. Zobaczcie prezenty idealne dla każdego. Zacznijmy od wyjątkowej serii butikowej, którą charakteryzują starannie dobrane tytuły i nadzwyczajnie piękne okładki. W ten świąteczny czas szczególnie polecamy Wam dwie powieści. Pierwsza z nich to Moja kuzynka Rachela DaphneduMaurier. Historia, w której prawda ukryta jest między słowami. Pełna tajemnic kobieta, która z pewnością ma coś na sumieniu. Ale czy aż tak wiele, jak chcieliby tego niektórzy? Wydarzenia, które po spojrzeniu z innego punktu widzenia mogłyby wyglądać zupełnie inaczej. Literacka zagadka z mistrzowsko poprowadzoną narracją. Drugą, nie mniej doskonałą książką jest Pieśń o Achillesie MadelineMiller. Opowieść o bogach, królach, nieśmiertelnej sławie i ludzkich uczuciach. To opowiedziana na nowo historia życia greckiego herosa, który pod piórem MadelineMiller staje się człowiekiem z krwi i kości. A czy słyszeliście już o klasykach Albatrosa? Znajdziecie wśród nich starannie wyselekcjonowane tytuły autorstwa najznakomitszych pisarzy. Nowe, piękne wydania kultowych książek, obok których nie można przejść obojętnie. Przyznacie to sami, gdy usłyszycie, jakie powieści należą do tej serii, a trafiły tu między innymi Chłopiec z latawcem Khaleda Hosseiniego, Życie Pi YannMartela, Sycylijczyk MarioPuzo oraz Paragraf dwadzieścia dwa JosephHellera. Mamy również dla Was wspaniałą edycję najnowszej powieści laureata Nagrody Nobla, KazuoIshiguro, Klarę i Słońce. Świat widziany oczami niezwykłej narratorki. Rzeczywistość, którą od naszej dzieli tylko krok, a może nawet mniej. Odwieczne pytania o to, co człowieka jako jednostkę czyni istotą wyjątkową, a przede wszystkim czym tak naprawdę jest miłość. Polecamy także pozostałe wybitne książki tego autora w nowej szacie graficznej. Pogrzebany olbrzym, Pejzaż w kolorze sepii, Kiedy byliśmy sierotami, Okruchy dnia oraz Nie opuszczaj mnie. A teraz wyjątkowa propozycja dla wszystkich zainteresowanych powstaniem największego biznesu świata. Dla tych, którzy chcą poznać najskrytsze tajemnice korporacji Amazon. Najbardziej aktualna i wnikliwa książka o Amazonie oraz jego kontrowersyjnym założycielu Jeffie Bezosie. Wszechmocny Amazon, Jeff Bezos i jego globalne imperium to pozbawiony upiększeń portret ambitnego, kontrowersyjnego człowieka wpływającego na losy świata i potężnej firmy, bez której nie wyobrażamy już sobie codziennego życia. Na koniec najnowsza książka Toma Phillipsa, Prawda, krótka historia wciskania kitu.
Tym razem przeczytacie o prawdzie, a raczej o wszystkich genialnych sposobach wciskania kitu, jakie ludzkość wymyśliła przez wieki. Ta książka opowiada o tym, jak ludzkość przez stulecia oszukiwała samą siebie. Stawia też istotne pytanie. Czy istnieje szansa, byśmy w przyszłości zdecydowali się porzucić kłamstwo? Co myślicie o polecanych przez nas tytułach? Które książki wybralibyście na prezenty świąteczne dla swoich najbliższych? Koniecznie podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach, a my już niedługo pokażemy Wam zestawienie książek, które przyprawi Was o gęsią skórkę. Tego nie możecie przegapić.